Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Fishing with Ace. Na zewnątrz leje. E, takiego odcinka dawno nie było, także dzisiaj znów Q and A. Na początku tylko dosłownie dwa słowa o poprzednich odcinkach Q and A, na których mówiłem Wam między innymi o tym, jak zostać testerem, jak dostać swój pierwszy darmowy sprzęt, o tym, jak zaczęła się moja historia, e, moja przygoda z wędkarstwem, o tym, e, co sądzę o konkurencji, jakie filmy lubię, jakich, e, nie do końca, o protestach P Z W I. Odpowiedziałem również na wiele, wiele innych ciekawych od Was pytań, e, także zapraszam Was serdecznie do obejrzenia dwóch poprzednich odcinków, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. E, jeszcze chciałbym tylko przypomnieć oczywiście, że e, zadajemy pytania tylko i wyłącznie pod filmami z Q and A, tylko i wyłącznie pod tymi odcinkami, e, i tylko i wyłącznie na YouTubie. Stąd biorę pytania i oczywiście im więcej będzie tych pytań, im ciekawsze one będą, tym tych odcinków będzie więcej. Teraz nie przedłużając, zaczynamy pytania i odpowiedzi. Bartek Kobi zapytał, co to za bydle mknie po wodzie w czterdziestej piątej sekundzie jednego z moich filmów. To nic innego niż bagnik przybrzeżny, jeden z największych i najbardziej niesamowitych pająków, jakie możecie znaleźć w Polsce. E, z odnóżami to jest osiem dziewięć centymetrów naprawdę dużego, tłustego pająka. Potrafi biegać po wodzie, nurkować, jest aktywnym łowcą, także nie buduje sieci, e, gania za, za małymi żabami, płazami, za, za rybami. Niesamowity, niesamowity pająk. Jedna z takich ciekawostek, która jest trochę przerażająca, to to, że to jest jeden z nielicznych pająków w naszym kraju, który potrafi przegryźć, e, ludzką skórę, to znaczy, że normalnie, e, może nas ugryźć. To są pająki bardzo płochliwe, e, rzadko jest spotykana taka sytuacja, że rzeczywiście mamy bezpośredni kontakt z tym pająkiem. Natomiast no, my jesteśmy wędkarzami, my wpychamy paluchy w różne ciemne miejsca naszych łódek i, i spędzamy całą masę czasu nad brzegiem jezior, a Mazury, e, i nasza tutaj okolica to jest stolica dosłownie tych pająków. Na całej, w całej Europie one występują gdzieś tam pojedynczo, a tutaj jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jakiś czas temu robiłem o tym filmik, pisałem, e, dosyć duży artykuł na ten temat, dlatego że z jednej strony oczywiście nie ma co siać paniki, bo to są sytuacje abstrakcyjne, zupełnie praktycznie niespotykane. Natomiast z drugiej strony, żeby właśnie tej paniki nie było, to chciałbym powiedzieć kilka słów na temat tego pająka i zrobię to prawdopodobnie w przyszłym roku w zupełnie oddzielnym, nowym odcinku, y, o tym pająku. Nagrywałem taki odcinek, ale tylko GoPro, gdzieś tam parę słów pisałem na ten temat. Y, jest ten artykuł w, na mojej stronie internetowej, link do niego znajdziecie w opisie, także możecie poczytać. E, I mówię, tak naprawdę po prostu, żeby nie było takiej sytuacji, że nagle zauważycie wielkiego pająka na swoim ramieniu, który was gryzie i wtedy nie macie zielonego pojęcia, co z tym zrobić. E, od razu uprzedzam, że to nie jest nic strasznego, jeżeli nie jesteście bardzo, e, młodą osobą ze słabym, e, ze słabym, ze słabym <laughs> układem odpornościowym albo nie jesteście uczuleni, to, to najgorsze, co może was spotkać, e, to po prostu uczucie, jakbyście mieli kaca, ból głowy, problemy z żołądkiem i tak dalej.
Natomiast no, ja po prostu, gdybym nagle zauważył pająka tej wielkości na, na moim ręku, o którym nie mam zielonego pojęcia i ten pająk mnie gryzie, po prostu no, najprawdopodobniej bym wpadł w panikę i kompletnie nie wiedziałbym, co zrobić. Myślę, że większość lekarzy rodzinnych, do których macie ewentualnie telefon, raczej nie ma pojęcia o występowaniu takiego pająka i prawdopodobnie mogłoby po prostu zrobić się małe zamieszanie. Nie przedłużając, to bagnik przybrzeżny, niesamowity, niesamowity pająk. Link do artykułu macie w opisie, link do kilku ujęć z tym pająkiem również, a w przyszłym roku porozmawiamy sobie już na poważnie z naprawdę fajnymi ujęciami z moją nową kamerą. Adam Kazimierczak zapytał, jak twoim zdaniem można przekonać ludzi do catch and release? Ach, to jest trudne pytanie, bardzo trudne pytanie i wydaje mi się, że tak na dobrą sprawę nie musimy ludzi do tego przekonywać, dlatego że całe, cała, cała, cała ta sytuacja ma moim zdaniem podłoże gdzieś zupełnie dalej, a mianowicie w tym, że e, po prostu nie ma ryb. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że jest przeciętny wędkarz, który łowi powiedzmy raz w tygodniu, od czasu do czasu lubi zabrać rybę, no bo pra- praktycznie każdy z nas lubi, ale o tym może później trochę. Od czasu do czasu lubi zabrać rybę, nie musi, nie jest mu to do, do szczęścia potrzebne, ale fajnie by było. Yy, idzie nad wodę pierwszy tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień, pierwszy miesiąc, drugi miesiąc, kompletnie nic nie bierze, łowi jakieś tam maleńkie płoteczki czy, czy ukleje, nie jest wybitnym wędkarzem, łowi na standardowej wodzie P Z W, także tych ryb po prostu nie ma za wiele. I nagle jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności, wielkim fartem Posejdon, e, Posejdon miał dobry humor, w tą zatokę, na której on łowi, wpływa ławica pięknych garbusów, kilogramowych ryb, wchodzi naprawdę piękna ławica, ostatnie ryby w tym jeziorze i ten facet łapie dwadzieścia trzydzieści takich okoni. I co on zrobi w tym momencie? Zabierze je wszystkie. Nie dlatego, że musi, nie dlatego, że e, wszystko, co wyciągnie z wody, to musi zjeść, bo, bo ma taką wewnętrzną potrzebę, bo jest chory, bo, bo, bo tak go nauczyli rodzice i dziadkowie. Nie. On zabierze te ryby dlatego, że być może taka następna sytuacja będzie miała miejsce za pół roku albo za rok czasu. I on woli zabrać teraz więcej ryb, nawet jeżeli będzie się z tym źle czuł, to on zabierze te ryby, czy odda sąsiadowi, czy wrzuci do zamrażary i, e, i tyle. Także paradoksalnie, gdyby w naszych wodach było więcej ryb, to moim zdaniem dużo łatwiej by było utrzymać wymiary ochronne, okresy ochronne i dużo mniej byłoby takich sytuacji właśnie, kiedy ktoś wraca do domu z pełną siatą ryb albo z jakimś niewymiarowym szczupaczkiem, no bo znowu wchodzisz na spinning kilkanaście, kilkadziesiąt razy, w końcu ci się udaje złapać czterdziestopięciocentymetrowego szczupaka. No i co? No, jest to jakiś argument, żeby zabrać tą rybę, bo nie wiadomo, kiedy następną taką weźmie. Oczywiście ja tego nie polecam e, w żadnym wypadku i, i nie róbcie tak. Natomiast szukam gdzieś tam po prostu podłoża tego wszystkiego, jakichś drobnych wymówek dla takich ludzi. I teraz Jak ich przekonać do tego, żeby wypuszczali te ryby? Na pewno nie tak, jak większość ludzi stara się ich przekonać, czyli nie wyzywając ich, nie obrażając, nie wrzucając ich zdjęcia na grupy, gdzie trzydzieści czterdzieści osób ciśnie po nich jak po najgorszych zbrodniarzach na świecie. Takie hejtowanie wulgarne, czy nawet groźby karalne, bo takie <laughs> sytuacje też są na Facebookach, to będzie miało odwrotny zupełnie skutek do, do zamierzonego. Ci ludzie będą specjalnie na złość potem jeszcze się tak zachowywać. I teraz takim ludziom trzeba pokazywać, że wypuszczanie ryb ma sens, że to jest fajne, że to jest masa niesamowitych uczuć w, przepływa przez wędkarza w momencie, kiedy on wypuszcza piękną rybę e, do wody. I tutaj oczywiście e, duża miarka w tym ludzi z YouTube'a, filmowców wszystkich, nie, nie tylko z internetu, do tego, żeby pokazywać ludziom, że to jest fajne, nie, że to jest przymus, nie to, że, że to jest kara, nie to, że jak tego nie zrobisz, to, to, to dostaniesz bany na Facebooku i hejt okrutny, tylko dlatego, że to jest fajne. Druga sprawa, w żadnym wypadku nie ma co namawiać ludzi do absolutnego, stuprocentowego no-killa. Nie oszukujmy się. Ryby z naszych wód są smaczne, są zdrowe. W sklepach e, bywa różnie z tym mięsem. I naprawdę są takie sytuacje, że ja bym ze sklepu ryby nie wziął, żeby nakarmić moją rodzinę, bo, bo, bo na takich warunkach są te ryby hodowane, ale o tym nie będziemy gadać dzisiaj. W każdym razie taki absolutny no-kill gdzieś tam przy pstrągach, przy lipieniach, przy rybach wybitnie sportowych pewnie, albo no-kill na zbiornikach, które się odbudowują gdzieś tam na sezon czy na dwa, ale taki zupełny stuprocentowy no-kill absolutnie w każdej wodzie, o każdej porze roku, na każdy gatunek nie ma absolutnie sensu. I takim właśnie bardzo rygorystycznym namawianiem ludzi do, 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 do wypuszczania wszystkich ryb absolutnie, my sprawiamy tylko, że im się odechciewa to i oni nie, nie, nie słyszą fajnych, logicznych argumentów, tylko to są jakieś przymusy, bardzo często od dzieciaków z internetu, którzy gdzieś tam popełniają błędy ortograficzne, wyzywając ich i, i to po prostu nie przychodzi. Także mówię, po pierwsze, fajnie by było, gdyby było więcej ryb, wtedy na pewno to wszystko byłoby dużo, dużo łatwiejsze. Po drugie, namawiać fajnymi rzeczami, pokazywać to, jak dobrze to wygląda, jak człowiek się dobrze czuje po wypuszczeniu takiej ryby. I po trzecie, przede wszystkim stosować zasadę too big to keep, czyli wypuszczanie ryb dużych, e, medalowych i nawet niekoniecznie medalowych, ale ryb po prostu dużych, a jak już zabierać, to ryby po prostu średnie. E, I po trzecie oczywiście właśnie nie stuprocentowy no-kill, tylko normalne zasady. Wszyscy jesteśmy ludźmi, czasami każdy chce zjeść rybę i nie ma tutaj absolutnie żadnej przyczyny, żadnego powodu do tego, żeby tych ludzi wyzywać i orać od najgorszych. Polowiec zapytał, oglądając pogodę, co bierzesz pod uwagę, wybierając się na rybki, szukając drapieżników tych dużych, czym się sugerujesz i gdzie ich szukasz? Z, pro- z pogodą ogólnie jest taka sytuacja, że To jest podobna opcja jak z tymi wszystkimi kalendarzami brań, które są dosyć popularne nadal, nie mam pojęcia dlaczego, są nadal dosyć popularne. Zacznijmy od tego, że te kalendarze to jest zupełnie rzecz, na którą nie powinniście się sugerować w żadnym wypadku. To są kalendarze robione na cały sezon, czyli bez absolutnej wiedzy, jaki to będzie sezon, jaka będzie pogoda, jak będzie się zmieniać ciśnienie, czy nie będzie końca świata czasem. To jest robione jakby rok do przodu, sugerowane gdzieś tam fazami księżyca w stosunku do, do, do danej pory roku. Także zupełnie się tym nie, nie sugerujcie, tym bardziej, że jeżeli przejrzycie kilka takich kalendarzy brań w internecie, to praktycznie każdy mówi co innego. Także w żadnym wypadku nie patrzcie na to. Może jeżeli to Was zmotywuje do tego, żeby wyjść nad wodę, jak zobaczycie, że są dobre brania, to tak, to chętnie, bo każdy powód, żeby wyjść nad wodę, jest dobry. Natomiast jeżeli są takie sytuacje w, waszych, w waszym życiu, że patrzycie, że dzisiaj są brania bardzo słabe i wy przez to nie idziecie na ryby, no to sorry, ale, ale tak nie powinno być. W każdym razie, jeżeli, jeżeli chodzi o pogodę, jest masa, masa teorii odnośnie tego, jak słoneczna pogoda, jak zmiana ciśnienia, jak strona, z której wieje wiatr, jak faza księżyca wpływa na brania. I na pewno część z tych teorii ma jakieś odzwierciedlenie w, w rzeczywistym życiu i być może rzeczywiście zdarza się tak, że jeżeli powiedzmy odpowiednia, jeżeli jest pełnia przykładowo o tej i o tej porze roku, to wtedy ryby żerują trochę słabiej. Natomiast to wszystko to powinny być tylko delikatne bodźce do tego, żebyście poszli na dany gatunek, e, wędkować za jakimś danym gatunkiem albo zmienili ten gatunek na coś innego. Natomiast w żadnym wypadku nie powinniście patrzeć na to, że jeżeli dzisiaj jest pełnia, a jutro będzie wiało z zachodu, to nie idę na ryby, bo na pewno nic nie będzie brało. Ryby są tak nieprzewidywalne, że może być naprawdę flauta, czterdzieści pięć stopni ciepła, środek dnia, woda aż się gotuje od wysokiej temperatury, a mogą brać świetnie szczupaki. Ryby są tak nieprzewidywalne, że tego nie da się absolutnie e, wywnioskować z pogody, z ciśnienia i tak dalej. Także przede wszystkim wychodźcie nad wodę jak najczęściej tylko możecie, bez względu na pogodę, bez względu na kalendarze brań, bez względu na to, co e, mówią niektóre artykuły. Natomiast jeżeli już rozmawiamy o pogodzie i o jakimś pozytywnym wpływie, bo na negatywach nie będę się za bardzo skupiał, e, to oczywiście wiatr podczas łowienia szczupaków jak najbardziej. E, to, o czym wspominałem na niektórych odcinkach, ustawiamy się przede wszystkim na zatokach czy na trzcinowiskach, w które wiatr uderza. Wieje wiatr, spycha wodę cieplejszą, spycha drobny pokarm, za tym idzie białoryb, za białorybem logicznie idzie, idzie drapieżnik. Dodatkowo wzburzona tafla wody to jest takie, powiedzmy, schronienie. Dużo mniej szczupaki wtedy widzą, dużo lepiej się czują podczas, kiedy, podczas silnego wiatru i wtedy są mniej ostrożne, wtedy łatwiej jest je podejść i wtedy ewentualnie są lepsze brania. Natomiast mówię, to wszystko są jakieś bodźce do tego, żebyście albo z uśmiechem na twarzy szli nad wodę, albo zaciskając kciuki, licząc na szczęście. W żadnym wypadku nie powinno to decydować o tym, czy wy idziecie nad wodę, czy nie idziecie.
ProGaming Opole zapytał, co preferujesz, spinning czy casting? I ja tu muszę się przyznać, plotki odnośnie castingu trochę mnie odpychały od tych zakupów. To nigdy nie było tak, że postanowiłem, że nigdy nie sięgnę po casting, natomiast e, jakoś mocno mi się do tego nie śpieszyło, bo, bo są takie teksty o castingu, że to musi być kij za tysiąc złotych, kołowrotek za tysiąc złotych, e, plecionka to musi być gruba jak mały palec, bo inaczej odstrzały, plącze się bez przerwy, tysiąc metrów plecionki musisz kupić z miejsca i zabierać w plecaku nad wodę, bo, bo bez przerwy to się wszystko plącze i rwie. E, oprócz tego kij sztywny to tylko na gigantyczne przynęty i, i tak dalej. Także takich stereotypów jest masa odnośnie łowienia na casting. E, I prawdę mówiąc łowię od półtorej sezonu mniej więcej na, na casting i nic z tego się nie sprawdziło. Także nie mam żadnego problemu z zarzutami. Z zarzutami. E, mam cały czas tą samą plecionkę od samego początku. Kijek mam dosłownie za trzysta złotych, nawet niecałe trzysta złotych, a jest taki. E, także to wcale nie jest tak. Natomiast jeżeli rozmawiamy tutaj o najmłodszych wędkarzach, to rzeczywiście, jeżeli ktoś tam rozmawia z kolegą o, o dziewczynach z klasy, myśli o matematyce e, i rzuca bezmyślnie do wody jakąś tam ciężką przynętę, no to rzeczywiście może mieć trochę problemów z tym castingiem na samym początku. Natomiast jeżeli trochę bardziej się skupisz, myślisz o tym, co robisz, to e, naprawdę bez problemu dosyć szybko się nauczysz. I casting ma swoje plusy, e, zupełnie inne czucie przynęty, zupełnie inne czucie ryby. W tym roku mam, mam fajnego pajka na casting, mega opcja. Także na pewno to trochę bardziej zaawansowanym wędkarzom polecam. Natomiast casting ma jedną taką wadę, która sprawia, że naprawdę mocno mnie to boli. I być może to moja niekompetencja, być może są takie modele, natomiast ja się nie spotkałem jeszcze ani na filmach, ani w sklepach. Po prostu multiplikatory nie mają terkotki, a ja tak uwielbiam, kiedy słyszę odjazd szczupaka, kiedy jest walka z jakąś fajną rybą. Są piękne odjazdy, plecionka szumi, do tego terkot, kołowrotka, no to jest niesamowita sprawa, a tego nie ma w castingu, jest zupełna cisza i to mnie trochę boli. A tak zupełnie poważnie, na pewno fajna sprawa casting, na pewno będę się rozwijał pod tym kątem, natomiast nie wydaje mi się, żebym całkowicie do castingu się przerzucił, także na dzień dzisiejszy nadal preferuję zwykły spinning, ale casting gdzieś tam powoli, powoli ten spinning dogania. Bati Ploti zapytał, jaki używasz atraktor na okonia. I teraz kwestia zapachu w wodzie i to, jak drapieżniki reagują na te zapachy, to jest opcja naprawdę na bardzo, bardzo długi odcinek. Jak będzie jakiś jesienny dzień, gdzie nie będę mógł wyjść nad wodę, to naprawdę usiądę, wyciągnę Wam trochę badań, trochę poważniejszych treści, porozmawiamy sobie na ten temat. Natomiast są rzeczy oczywiście dużo ważniejsze niż zapach, ale zapach powinien być gdzieś tam w Waszych wędkarskich życiach brany pod uwagę, bo są takie momenty, kiedy ten zapach będzie odgrywał dosyć znaczącą rolę. Musicie pamiętać, że wszystkie teorie wędkarskie to są dosłownie teorie. To nigdy nie jest tak, że jeżeli zastosujesz odpowiedni kolor w odpowiedniej przejrzystości wody, o odpowiedniej porze dnia, z odpowiednim sprzętem, dobrym hakiem, z dużym doświadczeniem, to na sto procent coś złowisz. Nie, to wszystko są teorie. Owszem, to są teorie sprawdzane przez lata, które pokazywały, że to rzeczywiście przynosi efekty, ale równie dobrze może być tak, że przez dwa lata nie będziecie mieli żadnych efektów stosując tą teorię. Nie dlatego, że się nie sprawdza na waszych łowiskach, tylko to po prostu jest wędkarstwo. Nie ma ścisłych zasad, które zawsze się będą sprawdzać. Wszystkie te dodatkowe przynęty, mocniejsze przypony, cieńsze plecionki, lepsze wędziska, doświadczenie, jakie zbieramy, to wszystko jest podniesienie szansy na to, że złowimy większą ilość ryby, ale nadal to są jakieś tam procenty, e, że, że uda nam się złowić tą rybę, a z procentami już tak jest, że czasami może być dziesięć procent szansy na to i będziemy bez przerwy łowić, bez przerwy trafiamy w te dziesięć procent, a może być dziewięćdziesiąt dziewięć procent szansy i jeszcze nam się nie uda. E, Także musicie brać to pod uwagę. Natomiast i, i tak samo jest przy zapachach. Te dodawanie zapachów do przynęty to jest jakby kolejny jakiś tam procent, czy nawet pół procenta szansy na to, że akurat tego dnia ten zapach e, zrobi Wam robotę. I być może będzie tak, że Wy będziecie łapać na gumę z atraktorem, kolega bez i kolega będzie miał efekty i co? I wtedy zazwyczaj wędkarze, szczególnie tutaj w Polsce, szczególnie młodzi, od razu, e, od razu odpuszczają, mówią, że ten atraktor na pewno odpycha w takim razie ryby, bo kolega złapał e, na, na przynętę bez zapachu. I tak samo jest z dużymi przynętami kontra małymi przynętami, kolega złapie i już na pewno duże przynęty się do niczego nie nadają. Mówię, to wszystko jest jakieś tam zwiększanie po prostu procentu e, szansy na to, że nam się uda. Natomiast jeżeli chodzi o to, jaki atraktor używam, na ten moment, na dzień dzisiejszy używam tylko i wyłącznie tych markerów Spike It o zapachu czosnkowym. Sporo informacji zebrałem na temat tego zapachu akurat. W Szwecji to jest mega popularny zapach, jeżeli chodzi i o szczupaki, i o konie. Także chcę sprawdzić, jak to będzie wyglądało na, na moim łowisku. Natomiast mówię, ja jestem takim człowiekiem, który będzie to sprawdzał przez pół sezonu albo przez cały sezon i dopiero cokolwiek Wam na ten temat powiem. Natomiast oprócz tego, że to jest zapach, to jeszcze są kolory, to są markery barwiące gumy, także zabawa jest świetna, uwielbiam coś takiego. Siedzę nad wodą, tutaj domaluję, domaluję jakiś celownik, tutaj poprawię ogonek, tutaj jakiś kolor zmienię. I to jest frajda i z samego łowienia i potem jak jeszcze uda coś się złowić, to, to, to dwa razy bardziej człowiek się cieszy. Także na dzień dzisiejszy używam tylko i wyłącznie takiego atraktoru. Marek Pestka napisał, czy wygrałeś jakiś puchar, medal lub dyplom w zawodach wędkarskich albo, innym, e, albo w innych turniejach? E, jak wiecie doskonale, ci, którzy śledzą mnie dokładniej teraz, zupełnie nie biorę udziału w zawodach. Natomiast z dziesięć lat temu, czy, czy nawet troszkę więcej, jak najbardziej, bardzo regularnie brałem udział w zawodach i indywidualnych, i drużynowych. Jeździliśmy, zajmowałem wysokie lokaty, mam dyplomy, mam, mam jakieś tam medale, puchary.
Natomiast e, samo założenie, same zasady w dzisiejszych zawodach strasznie mnie bolą. E, jak kiedyś my kiedyś przegraliśmy zawody drużynowe, mając piękne ryby, leszcze, lin jakiś tam się trafiał, w grube płocie i my przegraliśmy z ludźmi, którzy łapali takie, takie uklejeczki. I muszę przyznać, że to mnie boli, że, że nie do końca tego rozumiem, bo dla mnie zawody e, powinny być taką, taką kwintesencją wędkarstwa, kwintesencją tego, co ten wędkarz potrafi. I mi jest zbędna wiedza i zbędne są mi umiejętności łapania sześciu oklei na minutę na przykład. Mnie interesuje łowienie dużych ryb, mnie interesuje łowienie danego gatunku i moim zdaniem w takich zawodach ryba nie powinna być równa rybie, nie powinna być waga tych ryb brana pod udział, brana pod uwagę, tylko, tylko właśnie bardziej gatunek, czyli na przykład lin sto punktów, ukleja pół punktu. I przykładowo, zupełnie przykładowo. Także chodzi o to, żeby na takich zawodach pokazywać rzeczywiście umiejętności, wiedzę i doświadczenie takie, które Wam się przyda potem nad wodą, no bo my nie chcemy łapać uklei, my nie chcemy złapać dziesięciu kilogramów maleńkich płotek, my chcemy iść nad wodę, złapać fajne ryby. I to się powoli zmienia, szczególnie za granicą, na przykład W P C, czyli World Predator Classic, niesamowite zawody. Trzy największe ryby, naj, najdłuższy okoń, najdłuższy szczupak, najdłuższy sandacz przez trzy dni łowienia. No idealne, idealne zasady moim zdaniem. Tutaj dopiero widać to, jak dobry jest wędkarz, jak potrafi łowić selektywnie, jak potrafi kusić te największe ryby, jak potrafi łowić wszystkie drapieżniki dostępne, jak potrafi rozplanować cały dzień, żeby najpierw złowić okonia, powiedzmy, potem szczupaka, potem sandacza. To jest to, to jest, to są takie zawody, które mnie interesują e, i tutaj być może brak mojej wiedzy, bo nie interesuję się za mocno tym tematem. Natomiast z tego co wiem, to jeszcze w Polsce nie są to takie, takie zasady, nie są zbyt popularne. Natomiast jak będą, jak już będzie na, na, na regularnych e, terminach, będą występować takie, takie zawody z takimi zasadami, to wtedy na pewno zmienię podejście e, moje do zawodów i być może zobaczycie mnie wtedy bardzo, bardzo często e, w jakichś komercyjnych zawodach, w poważniejszym zawodowym łowieniu. To by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za wszystkie pytania. Pamiętajcie, że pytania zadajemy tylko i wyłącznie na YouTubie, tylko pod filmami z Q and A. Na wszystkie pytania odpowiem na pewno. Jak nie na filmie, to w komentarzu do waszego pytania. Nawet jeżeli to pytanie już kiedyś padło, odpowiedź na to pytanie również, to wtedy po prostu Wam powiem dokładnie, gdzie możecie znaleźć odpowiedź na to pytanie, także nie musicie się niczego obawiać. Odpowiadam na wszystkie pytania i pamiętajcie, że im więcej oczywiście tych pytań będzie, im będą bardziej kreatywne, im bardziej ciekawe, tym szybciej powstanie kolejny odcinek. Także dzięki wielkie jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku Fishing with Ace.